Dawno na tym kanale nie analizowaliśmy żadnej spółki, dlatego dzisiaj to nadrobimy i weźmiemy pod lupę firmę Intel, bo najczęściej w komentarzach właśnie o to prosiliście. Intel na pierwszy rzut oka wygląda na atrakcyjnie wycenioną spółkę, a w stosunku do konkurencji Intel zdaje się być wręcz tanią jak barszcz firmą. Ale czy to oznacza, że jest to dobry kandydat do inwestycji? No niekoniecznie. To zależy od kilku rzeczy. Dlatego w tym materiale dokładnie się przyjrzymy firmie Intel. Zainteresowanych zapraszam na film. Cześć i witam Cię na kanale Giełda Inwestycje Trading, na którym omawiamy szeroko pojęte kwestie finansowe. Kanał ten powstaje przy współpracy z blogiem Pamiętnik Giełdowy, którego autorem jest mój brat Daniel. Ja jestem Patryk i dzisiaj analizujemy spółkę Intel. Intel Corporation ma dosyć długą historię, jak na firmę z tego sektora, bo data założenia sięga 1968 roku. Licząc po przychodach, jest jedną z największych firm z sektora półprzewodników. Roczne przychody sięgają około 80 miliardów dolarów. Kapitalizacja rynkowa sięga z kolei 190 miliardów dolarów i firma zatrudnia ponad 121 tysięcy pracowników. Nieprzerwanie od 1991 roku dzielą się również swoimi zyskami z akcjonariuszami w formie dywidendy, która nieprzerwanie od 8 lat jest rok w rok powiększana. Aktualna stopa dywidendy wynosi 3,12%, co oznacza, że Intel można zaliczyć do klasycznej spółki dywidendowej, ale temat dywidend dokładniej omówię w dalszej części tej analizy. Spółka od 15 lutego bieżącego roku ma nowego CEO Pat Gelsinger, który chce przywrócić firmę do dawnej świetności z lat 90. Pat Gelsinger już wcześniej był technicznym dyrektorem spółki i teraz po prostu awansował do roli CEO. Sprawdzimy w pierwszej kolejności przychody oraz zyski firmy, bo jeśli one są w długim terminie w trendzie wzrostowym, to istnieje prawdopodobieństwo, że firma generuje dla akcjonariusza wartość i potencjalny inwestor będzie mógł cieszyć się z zysków z takiej inwestycji. Jak widzisz, w długim terminie przychody oraz zyski netto są w trendzie wzrostowym, ale one nie rosną stabilnie, bo są dłuższe okresy, w których zaobserwować można stagnację, na przykład w okresie 2011 do 2015 lub wcześniej w latach 2005 do 2009. To powoduje, że z tego ujęcia Intel nie jest idealnym kandydatem do inwestycji długoterminowej, bo prawdopodobieństwo, że w przyszłości charakter rozwoju się utrzyma, jest duże, a to zarazem powoduje, że inwestor może w którymś momencie przez kilka lat czekać, zanim firma przejdzie do kolejnej fali wzrostu wyników finansowych. W pięcioletnim ujęciu przychody spółki rosły średnio o 5,9% rocznie. W dziesięcioletnim ujęciu było to z kolei skromne 3,9% rocznie. Średnioroczny wzrost zysków spółki wygląda już lepiej, to dzięki rosnącej marży, która również jest dosyć zmienna. Zyski w pięcioletnim ujęciu rosły o około 14% rocznie.
Przechodząc dalej do dywersyfikacji firmy. Geograficznie przychody firmy są w miarę równo podzielone po różnych zakątkach świata. Największy przychód pochodzi przy tym z Chin, które odpowiedzialne są za niecałe 27% przychodów firmy. Na drugim miejscu z lekko ponad 20% udziałem przychodów mamy pozostały region z wyłączeniem USA, Singapuru oraz Tajwanu. Na trzecim miejscu z 18% udziałem w przychodach stoi z kolei Singapur, na czwartym USA i na piątym Tajwan. Najważniejszą częścią przychodów stanowi segment Client Computing, który odpowiedzialny jest za ponad 51% przychodów firmy. Na drugim miejscu mamy Data Center z udziałem równym 32,7% i pozostałe kilkanaście procent stanowią pozostałe segmenty. Intel jako rozwinięta firma dzieli się swoimi zyskami z akcjonariuszami w formie dywidendy. Dlatego w następnym kroku przyjrzymy się właśnie im. Dywidenda jest wypłacana nieprzerwanie od 1991 roku i również od wielu lat rośnie. Jedynie podczas kryzysu finansowego w 2009 roku oraz w 2014 roku spółka nie zwiększyła wypłaty, ale przy inwestowaniu dywidendowym nie interpretowałbym tego negatywnie. Średnioroczny wzrost dywidendy z ostatnich 5 lat wynosi 6,2%, a z ostatnich 10 lat 5,8%. Aktualna stopa dywidendy sięga z kolei 3,12%, a to jest bliżej pięcioletnich szczytów, czyli w tym ujęciu spółka aktualnie wyceniona jest poniżej pięcioletniej średniej wyceny. Na wypłatę dywidendy spółka na przestrzeni ostatnich lat przeznacza między 25 a 60% zysków. Jednak firma również skupuje własne akcje i dlatego lepiej jest sprawdzić, ile zostaje w kasie po odliczeniu wszystkich zysków przeznaczonych na czynności niezwiązane bezpośrednio z działalnością spółki. Spółka w ostatnich kilku latach skupywała między 0,5 do 5,5% własnych akcji z rynku, a to innymi słowami oznacza, że o tę wartość rósł udział akcjonariusza w spółce. Sumarycznie na dywidendę i ten skup firma przeznacza 84% swoich wolnych przepływów pieniężnych, gdzie w przeszłości, a dokładniej w latach 2018 i 2019, wynik ten przekraczał nawet 100%, co oznacza, że wtedy skup i wypłata zysków przewyższała wolne przepływy pieniężne, co na długą metę działałoby niszcząco dla spółki, ale w tym przypadku tak nie jest, bo w kolejnych latach wartość ta spadła. Na tę chwilę raczej nie ma powodów do obawy, że dywidenda w przyszłości spadnie i również dalszy skup własnych akcji prawdopodobnie będzie kontynuowany, co dla inwestora oczywiście jest pozytywną informacją, gdyż spółka na te zabiegi przeznacza mniej niż zarabia. W ujęciu zadłużenia spółka również prezentuje się pozytywnie. Gotówka w 2017 roku sięgała w spółce 14 miliardów dolarów, a zadłużenie wtedy wynosiło 12,8 miliarda dolarów. Dzisiaj z kolei gotówka w kasie sięga niecałe 30 miliardów dolarów, a zadłużenie 10,2 miliarda dolarów, czyli aktualny poziom zadłużenia to około 35%.
Teraz jeszcze dwa słowa o konkurencji. Intel w oparciu o przychody ma drugi największy udział w rynku. Tylko Samsung jest w tym ujęciu troszeczkę większą firmą, bo jej udział w rynku sięga 13%, a u Intel jest to 12,5%. Przy kartach graficznych Intel od 2015 roku traci udziały w rynku na rzecz Nvidia oraz AMD, dlatego w tym ujęciu spółka stoi przed trudnym zadaniem obrony lidera rynku. Jeszcze kwestia wyceny. Jako że Intel jest firmą rozwiniętą z niskimi wskaźnikami wzrostu, można ją wycenić na dwa sposoby. W oparciu o dywidendę oraz w oparciu o zyski. W pierwszej metodzie, w oparciu o dywidendę, doszliśmy już do wniosku, że jej aktualna stopa dywidendy jest ponadprzeciętnie wysoka, a to też oznacza, że spółka w tym ujęciu jest ponadprzeciętnie nisko wyceniona. To w ujęciu pięcioletnim. W oparciu o zyski firma z kolei jest dosyć drogo wycenioną na rynku spółką, bo wycena ta znajduje się powyżej pięcioletniej średniej. Trzeba przy tym też zaznaczyć, że wycena ta jest ponadprzeciętnie wysoka, mimo 30% korekty kursu akcji, którą w tym momencie spółka właśnie przeszła. Można więc wnioskować, że w oparciu o te dane przyszła podwyżka dywidendy będzie znacznie niższa niż dotychczas. I to mimo tego, że na wypłatę dywidendy firma wcale tak dużo nie wydaje. Jeśli uwzględnić wskaźniki wzrostu wyników finansowych, to też wychodzi, że Intel jest drogo wycenioną spółką. Przychody rosną schodkowo, to znaczy mamy dłuższe okresy stagnacji i potem fazy wzrostowe. Średnioroczny wzrost przychodów z ostatnich 5 oraz 10 lat jest znacznie poniżej średniej rynkowej. Pamiętać też trzeba o spadających udziałach Intel, kart graficznych w rynku oraz o konkurencji, która znacznie szybciej rośnie w segmentach takich jak sztuczna inteligencja albo przetwarzanie danych w chmurze itd. Intel niemal w każdym segmencie, w którym działa, traci udziały w rynku, ale mimo tego dalej rośnie, wolniej niż rynek co prawda, ale powoli sobie rośnie. Więc w ujęciu fundamentalnym Intel jest interesującą firmą dla inwestora, któremu zależy na stałym przepływie pieniężnym w formie dywidendy. No i aktualnie ta dywidenda jest ponadprzeciętnie wysoka, co też oznacza, że w tym ujęciu akcje są atrakcyjne. Wycena w oparciu o zyski sugeruje z kolei, że spółka nadal jest drogo wycenioną firmą i jako że te zyski w długim terminie rosną znacznie wolniej niż u konkurencji, również i dywidenda może w przyszłości zwolnić z tempem wzrostu. Obecnie średnioroczny wzrost dywidendy z minionych 10 lat wynosi niecałe 6% rocznie. W ostatnim roku dywidenda wzrosła z kolei o 5,3% rocznie, a to jest poniżej aktualnego poziomu inflacyjnego. Na koniec jeszcze krótka analiza techniczna spółki. W długoterminowym ujęciu kurs akcji Intel jest w trendzie wzrostowym. W ostatnich 10 latach razem z dywidendą inwestorzy zarobili na tej spółce około 140% brutto. Wynik jest więc pozytywny, ale w porównaniu z prostą inwestycją bezpośrednio w szeroki rynek można było przy jednocześnie niższej zmienności zarobić więcej, bo około 220%. W troszeczkę krótszym ujęciu czasowym spółka od 2018 roku zwolniła ze wzrostami i wzrosła zmienność i spadła średnioroczna stopa zwrotu. Aktualnie najbliższe wsparcie tworzy ostatni dołek, czyli 43,7 dolara za akcję.
Kolejne wsparcie to 41,9 dolara za akcję i następne poziomy wsparcia to poprzednie poziomy zwrotne. W przyszłości można po połączeniu tych dołków wyznaczyć potencjalnie nowy poziom obrony, który regularnie przesuwa się po tej linii do góry. Od góry oporem z kolei jest cena 55 dolarów za akcję i następnie okolice historycznych szczytów przy cenie około 67 dolarów za akcję. Więc w dzisiejszej analizie to wszystko. Specjalnie starałem się tą analizę uprościć tak mocno jak to możliwe, nie wyliczając jakieś tam konkretne poziomy sugerujące uczciwą dla spółki wycenę, tylko koncentrowałem się na średnich poziomach wyceny z ostatnich lat, porównując je do aktualnych poziomów wyceny. Po komentarzach, które zostawiacie, wnioskuję, że sporo osób albo tę spółkę posiada w swoim portfelu, albo przymierza się do inwestycji, więc na pewno również macie swoje zdania na temat tej spółki i jeśli tak jest, to koniecznie dajcie nam znać, co wy uważacie o firmie Intel. Czy ponownie zdobędzie stracone w rynku udziały, czy jednak innowacyjność firmy spadła do tak niskiego poziomu, że nie ma ona szans z konkurencją? Napisz nam w komentarzach, co ty myślisz. Jeśli analiza się spodobała, to zostaw łapkę w górę. Jeśli nie subskrybujesz jeszcze kanału, to kliknij również subskrypcję, koniecznie z dzwoneczkiem. Mamy nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku, który wyjdzie już niedługo. Dziękuję za oglądanie, trzymaj się, cześć.